Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki, co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Ona dzieł boskich korona, nad anioły wywyższona. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Wdzięcznym strumyki mruczeniem, ptaszęta słodkim chwileniem. I co czuje i co żyje, niech z nami sławi Maryję. I co czuje i co żyje, niech z nami sławi Maryję. Koniec.